Sponsorem odcinka jest S F D, największy sklep z odżywkami i suplementami oraz żywności dietetycznej w Polsce.
Grand Game z kodem M M A B N B dziesięć procent zniżki na grand game kropka com. Witam wszystkich, Hubert Mściwujewski, Filipek, witam serdecznie.
M M A bądź na bieżąco.
M M A B N B, Bed and Breakfast, słuchajcie. Ehm, ta listwa taka słabiutka.
No bo...
Taka, ale ten, pamiętasz, jak ty kiedyś Michał Cichy też e, zliściował Adriana Ciosa?
Tak, tak.
Identyczna.
Ale no nie miała, e, wiesz, jakby za***ć, tylko miała, wiesz, była odruchem, kurwa, wiesz, takim, bo bym się pchał tą głową i mi z***ał po prostu. No.
Ale patrzę, makijaż jest, co? Pod oczkiem.
No jest, bo w środę jeszcze sparowałem, w sensie nie miałem sparować, ale mówiłem sobie, że kurde, dawno tych małych rękawic nie ubierałem, w sensie tak do sparingów i ubrałem te piąstkówki i coś tam e, bawiłem się z ziomkiem i nagle, wiesz, on mnie trafił, ja go trafiłem.
<laughs> Poszło.
<laughs> Zaczęliśmy się napieprzać i bardziej on mnie trafił jakby palcem, raczej paznokciem w oko, ale to jakby nic specjalnego.
To był chyba najgłupszy pomysł, na jaki mogłeś wpaść ogólnie. W środę, d-, e, trzy dni przed galą, jeszcze sparować w małych rękawicach.
Znaczy, ja chciałem czutkę lekką zrobić, nie? Ale, ale no wiesz, wyszło jak wyszło.
Wyszło jak wyszło. E,
Ale robię postępy, bo na przykład wczoraj już nie robiłem treningu.
brawo, gratulacje. Słuchaj, to jak wygląda twój rywal, ja nie wiem, czego on się najadł, ale naprawdę sylwetka godna podziwu, co?
No jest napompowany mocno, nie? Jakby na, wiesz, natowarowany i tak dalej, żeby nie było, jakby ja tam nie oceniam, czy to jest moralne, czy niemoralne. No jest silnym chłopem, no przecież każdy to wie, nie? W sensie no, ma też takie warunki fizyczne, ma krótkie ręce i tak dalej.
On był trenerem kiedyś przecież, nie?
Tak, no jakby ja nie wiem, czy ta kulturystyka się przekłada na taką dynamikę, jakby... Słuchaj, no on boksować nie umie, jakby, więc on powinien spróbować ściąć mi głowę i tak dalej. Zobaczymy.
Ale wiesz, do czego piję? Do tego piję, że mięśnie też trzeba dotlenić. Eee, a jestem ciekawy, czy w trzeciej rundzie bądź w połowie drugiej też nie pojawi się zaraz problem, wiesz, z tlenem.
A nie, no to w sensie, nie wiem, zdziwiłbym się, gdybyśmy przeboksowali trzeci, trzy rundy. W sensie, wiesz, ja to nie, ma, nie mam czegoś takiego, że y, mówię, że na sto procent rozwalę ciosa, bo coś tam, bo wiem, jak to wygląda często w walce i się nie podniecam, no ale nie wiem, zdziwiłbym się, jakby on zaczął boksować. No jakbym był jego trenerem, to bym mu chyba kazał po prostu wejść w wymianę, no bo on na pewno nie ma kondycji na trzy rundy. No.
Czy wasz konflikt jest prawdziwy? Bo teraz są bardzo modne przyznawanie się do e, nieprawdziwych konfliktów. Mów szczerze, jak nam spowiedzi?
Mówię ci szczerze, jakby ja go nie szanuję jako osoby internetowej, dla mnie jest błaznem internetowym, ale wiesz jak jest. W momencie, w którym widujesz się z nim cały czas, na tym, yy, na przykład na Prime to nas zrobili tak, że Zestawili nas vis-a-vis, tak jak ja z tobą, i na chwilę wszyscy wyszli, nie? I ja mówię, what the f***, nie? W sensie, kurwa, moglibyśmy się teraz pobić albo coś. Jakby nie gadaliśmy ze sobą, tylko tak na siebie patrzyliśmy, ale dziwne to było. Wiesz, jak jest, no jak pięć czy sześć razy widzisz tego samego osobnika, no to już się przyzwyczajasz do jego osobności. Jeżeli ktoś chce naprawdę tak, wiesz, to zachować, to powinni robić oddzielne backstage'e, powinni robić oddzielne e, V I P-roomy, media roomy i tak dalej. No jakby nie lubię go, ale czy, czy jest błaznem, no w sensie, wiesz, tyle.
Ale się nie ugadaliście, żeby sobie zrobić konflikt. O to mi chodzi.
No nie, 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 no jakby ja go nie znam, w sensie tak naprawdę go nie znam, bo o ile, wiesz, Ferrariego to kiedyś trochę znałem przez rybę czy przez kogoś takiego, no to naprawdę ciosa nie znałem wcześniej, tylko uważałem, że jest klaunem, więc no nie miałem jak się z nim zgadać.
A co sądzisz o tym, co teraz powiedział Denis, że musieli właśnie nagrywać tą konfrontację z Ferrarim trzy razy, bo nie mógł wytrzymywać ze śmiechu?
Słuchaj, wiadomo, że freak fighty to jest często te polskie W B W, tak? Nie, yy, W W E, W B W to chyba W B W.
W W E.
E, że to jest polski wrestling i że wiesz, dużo jest takich e, konfliktów na siłę, no ale wydaje mi się, że w przypadku Denisa jest to problemem, że on mówiąc najpierw o zasadach i tak dalej, to wiesz, to mówi to na pełnej takiej, wiesz, że ja mam zasady, ja nigdy nie kłamię, a potem, wiesz, wychodzi coś takiego, no i jak ktoś jest średnio rozgarniętą osobą, no to mówi sobie, że coś tu ziom nie pasuje, więc jakby tylko on traci na tym, że on to mówi. Takie jest moje zdanie.
Ale straszne oburzenie w ogóle się takie zrobiło wśród ludzi, że o, walić ich wszystkich, wszystko jest udawane, to tamto. Ale też trzeba powiedzieć, że nie wszystkie konflikty są udawane.
Nie, no nie wszystkie konflikty są udawane, ale dużo konfliktów jest na siłę i, i dużo, dużo dymów jest robionych na zapotrzebowanie widzów, którzy potrzebują coraz takich silniejszych bodźców i emocji.
Ja się boję, co trzeba będzie robić za rok, stary.
Znaczy ja nie wiem, czy freak fighty w ogóle będą za rok i tak szczerze
Uważasz tak? Nie no, stary, no że żadna gala się nie odbędzie, to jest raczej niemożliwe.
uważam, że na pewno powinno się odbyć mniej gal i powinno się naprawdę stawiać na widzów z kreatywnym community i raczej z kreatywnym contentem i z lojalnym community, bo na przykład niektóre programy kręcą bardzo dużo wyświetleń, bardzo, ale czy ktoś potem chce obejrzeć tych ludzi? To jest ten problem, w sensie ja też obejrzę, jak na przykład osobnik X rzuca kogoś krzesłem, nie? I mówię, ja pieprzę, prawie go tym krzesłem, ale czy to jest powód, dla którego ja potem chcę kupić pay-per-view? Nie. I myślę, że dużo osób ma tak. Ale na przykład, i to tak szczerze powiem, e, jak były kiedyś walki, nie wiem, Normana z Kasiem, e, Nitrozyniaka z Xayoo, e, innych jakichś takich twórców, to, to nawet byłem ciekawy byłem, wiesz, jakiejś takiej drogi, którą oni przechodzą z tych biurek komputerów, wiesz, żeby spróbować z nich zrobić fighterów, a potem jakby to było wszystko takie, tamci już nie walczyli, a reszta to była taka patologia w największym wydaniu.
Właśnie mi się wydaje, że muszą to chyba wrócić takie trochę czasy, jak był Fame czternaście. Że wiadomo, walki dymogenne, ale też tam walczył, wiesz, nie wiem, e, właśnie Nitro walczył, walczył wtedy Gimper, Xayoo, Tromba, taka topka, która sprzedaje pay-per-view, bo na przykład kiedyś Sylwek Wardęga, to chyba było jawne, wiesz co?
Nie wiem, czy Tromba, nie wiem, czy Tromba sprzedaje.
Ale, ale wtedy, wiesz, jeszcze, jeszcze...
Okej, te wszystkie osoby, które wymieniłeś wcześniej, okej.
No to było dwa lata temu, no nie? Też wiesz, on, on był pewnie trochę na innym levelu, ale brakuje chyba trochę czegoś takiego, jakiś... Sam Sylwek Wardęga kiedyś sprzedał chyba pięćdziesiąt tysięcy tam około pay-per-view ze swojego reflinka, stary, pomyśl. I tego brakuje teraz, no nie?
No bo ludzie też chcieli obejrzeć, czy Wardęga wygra walkę, czy tak, wiesz, czy Wardędze widać, że też na tym zależało. No a potem to wszystko się stało takie na maksa patologiczne i nie było w tym nic takiego. Ja to mówiłem sto razy, że kiedyś na, na Freak Fighty przyjeżdżali ludzie na takiej zasadzie, że zrobić sobie zdjęcie, zrobić sobie e, jakby fotkę, pochwalić się. Ja to na przykład widziałem na przestrzeni znajomych mojej byłej dziewczyny, którzy często je, jeździli z nią na te Freak Fighty. I za, oni w ogóle z innego środowiska i tam jeździli tylko dlatego, że ja walczyłem. I na samym początku, wiesz, było taka ciekawość, trochę taka bojaźń, a z każdym kolejnym razem mówili, już chyba ostatni raz jak byli na walce, to mówili, że nie, że to już totalna patologia i tak dalej, i to jak tam się ludzie zachowują, to nie da się tego oglądać. No bo ile jest fanów samych dymów, stary, powiedz mi? sto koła, sto dwadzieścia, sto trzydzieści. Często ci ludzie piszą komentarze, bo jakby to przysłowiowe normictwo, tak, to przysłowiowe normictwo, które kupuje pay-per-view, nie chce im się pisać tego komentarza, bo oni to wypili, wypili sobie piwko, oglądali sobie walkę i tak dalej.
Oni są najbardziej aktywni.
A jakby ci, którzy są bardziej wczuci, piszą też komentarze, ale to jest też błąd taki poznawczy, że wydaje nam się, że jest ich więcej, ale nie jest ich więcej, nie? No, ja bardzo lubię Wykop, ale jeżeli na przykład by zrobić galę, która by była oglądana tylko przez Wykop, po pierwsze, Wykop jest dobry w internety i kupuje często, znaczy ogarnia sobie restreama, a po drugie, stary, wiesz, no ile jest tych osób? dziesięć tysięcy to jest jakieś maksimum, a na pewno tyle nie ma, wiesz. Mi się wydaje, że bardziej kilkaset.
No, musi to ewoluować, musi znowu to być takie kiedyś, żeby zadowolić i właśnie tych normików, i właśnie wszystkich po prostu. E, zawsze lubię z tobą wywiady, można pogadać o wszystkim innym, a nie o walce. Dzięki, trzymaj się.
Dzięki wielkie, pozdrawiam.